Dobra, odpalaj i zaczynamy strzelanko. Dzikie. E!
Natalia, ale w drugą stronę od nas.
Cenzura. Może ja ci to odpalę, bo ty...
No. Trzymasz.
Właśnie nie, strzelaj w nie, strzelaj w nie. Za to, że im się nie chce nigdzie dalej iść i strzelamy na...
Chyba po, po, pogięło. Kasprzyk!
Nie, no, żartowałem!
Ogarnij się!
Szalona. A może nie nad krzaki, może najpierw nad drogę.
Nie dorobiona.
Piotrek, to się się nie daje takich rzeczy.
Zapomniałem, ale ma urodzinki.
Za mało wypiła.
Trzymaj to mocno.
Obsługiwać.
Czemu?
Specjalnie dla niej nie
Nie wiem.
Czemu to się tylko dymi?
wypał dobrze jej to.
O, jednak nie.
Ale po oczach dało.
O!
Ale nie, nie w ten. Linię z prądem.
Nie, od tego się nic nie stanie.
Ja chcę takie w torcie.
W torcie
Fajnie by w domu wyszło na pewno.
Kasia, coś się obawiam, że ktoś
Możesz strzelić w drogę, zobaczymy, co się stanie.
Ej, lol, ja miałam torta przecież. Zapomniałam wam dać torta.
Mordo, skup się na tym lepiej.
No, <laughs> odwróć się do nas.
Pomachaj, ej!
Tak, nie, nie kuś diabła.
Mam pomachać?
Możesz. I fajnie ci się strzela z różdżki.
Wingardium Leviosa.
Spektro spektrum, czy jakoś tak. I koniec.
Lewica.
Akurat jak chciała zaklęcie rzucić. Dobra.
Peru.
Yy, to wybieraj sama.
To nie
Tylko to jest nie do pokazu. No to wiesz. Możemy wziąć bączura na przykład.
Ja chcę to.
Abracadum i to spro.
To jest... Dobra, no to odpalamy.
Ja mam to położyć na ziemię?
No dokładnie.
Co poleci w nas?
Nie, to będzie fajny efekt fontanny, tylko wiatr wieje, więc będą iskry w tamtą stronę zwiewane.
Mały, ale wariat jak nie wiem.
Oksana Kręgiel, dziękujemy.
Czym?
Małe, ale fajne, dokładnie.
Dokładnie to chciałam powiedzieć.
A to mogłam trzymać w ręce?
Yy, to można trzymać w ręce, bo to jest zarąbista flara.
Taką małą.
Daj.
Czekaj, bo mi się wbił. Yy, I to ja ci muszę to odpalić.
Z którą stroną mam trzymać?
To będzie się jarało. Fajnie to w jakimś budynku czy gdzieś odpalić, ale...
Ale co, ja mam to trzymać serio w ręce?
No, bo to jest akurat ważne, napisane, że jest do trzymania w rękach.
No.
W ten, bo to jest
Nie
Ja bym
flara pirotechniczna, jak taka wielka.
trzeba z tego. A z tej folii nie trzeba tego ściągnąć?
Nie, ja to przypalę, zapalniczka. Wiem, bo ta już zamarzła trochę, weźmiemy tą. I tylko tak bardziej, o, bok daj, żeby mnie nie spaliła.
Ale fajnie.
No. Ale w sumie nawet jasne to, ej, to jest jasne.
Zdjęcia by się z takim dobrze robiło.
Zróbcie mi fotę.
Ej, no rób, niech ktoś wyciągnie telefon i zrobi zdjątko.
Nie mam telefonu.
Jezus, ale wy jesteście...
O. Ej, tak przed mordę.
Uśmiechnij się ładnie.
Kaszyk, takiego pluga jeszcze nigdy nie miałaś.
To... Screeny ci porobię najwyżej jak ten. Popatrzcie na tą flarę, o.
Odwróć się ryjem do flary. O. Bardzo ładnie.
W sumie nawet ładnie. Ale to tak nie jest jakoś mega mocne. Ale długo to się jara dosyć. Zrobić ci zdjęcie?
Już zrobiłeś chyba.
No tak, w sensie filmiki, będę mógł później screeny z tego powyciągać.
No, spoko.
Takie pomarańcz.
Ej, ale... I teraz możemy z tego odpalać inne rzeczy.
Ale mamy torcza.
Jak to? Jezu, ale pochodnia, oh my god.
Jak w Minecrafcie.
Ej, mam pochodnie, laseczki.
Olbrzyna. O nie. Ale faja.
Dobra, teraz odpalimy fajną fajerwerkę, czyli zwariowaną żabkę.
Nie odpalisz.
Odpalę, bo jest żar.
Co ta żabka będzie robić?
Będzie skakała. I może...
O kurwa.
Posuń się trochę, Piotr. Mm.
Szkoda, że nie w naszą stronę, byłoby śmiesznie.
Fajnie, że od, ten poszedłeś na ostatni strzał. Obroniłeś.
<laughs> Odpalaj.
Pamiętajcie do rana.
Aha. A, to się jeszcze odpali.
Piotrusiem jest towarem.
Innego się facet spodziewałam.
Od czego?
Myślałam, że wybuchnie trwa.
No tam. O, teraz bączur, to jest fajne. Trzymaj ktoś, bo, bo nie mam jak tego. Tylko rzuć da...
To chcesz odpalić?
To muszę do tej ręki.
O, możesz od tego. Tak.
On wyrazić prezent.
Tutaj masz żar. O, o.
Widzę.
No nie, to nie jest petarda.
On to! A borki to ja lubię.
Mówiłeś daleko, było daleko. Chyba kocie.
Właśnie nie, tylko daleko od tego. Ale jest git, to jest petarda.
Nie, to petardy na koniec zostawcie.
Ale tu już są same... Czekaj. Tak, tu już są same głośne rzeczy. To, przy...
To głośniej nie.
to przygotujmy już wszystko, żeby później odpalać głośne. Naraz weź ściągaj kio.
Co?
W sensie to ściągaj.
Co?
To czerwone.
Czemu?
No bo to jest osłonka na ląd, mordo. Tak na boki kiwę i ściągaj.
Trzymaj. O.
Mam trzymać pochodnie. Mocno musisz pociągnąć, tylko kija nie. <laughs> Chyba będzie trzeciej, bo problem jest techniczny.
Czekaj.
Problemy techniczne.
Z czymś mi się to kojarzy. Dobra, może ja to zrobię.
Cicho. Czekaj, jeszcze.
Ale wątpię. Ej, no, to już tak wykiwa. Trzymaj, ja to trzymam, a ty ciągnij po prostu za to czerwone.
Rwi jak mleko.
Mam zamarznięte ręce.
Ściśnij mocno.
Jak całe.
<laughs> Czekajcie, cięcie. Dobra, to sobie wkładam rakietę.
Mamy się odsunąć.
No troszkę. O nie, czekajcie, to muszę z jakiegoś lepszego miejsca. Dobra, myślę, że poleci bez problemu, nie ma nic, nie ma nic.
I to miało być ciche.
No, no nie, ale to już mówiłem, że to jest końcowa etap strzelania. Teraz odpalić petardy trzeba i rzucić tam w pizdu daleko.
Daj mi zapalarę. Gdzie? Tam?
Tam krzaczory.
Pizdu daleko, no. <laughs> Słyszę ją. Dobra, Piotrek.
To nie było zbyt głośne w sumie.
Ale wiesz, co to jest?
Single shot.
Mogę sobie to trzymać w ręce?
Nie, to leci w górę i będzie taki boom. Więc ostatnia rzecz, ale to też jest niezbyt głośne, ale ładne.
Dobrze, odpaliłeś to przy siateczce.
No.
Ale nie, to drugie.
Flara, ale taka ten. I zapomniałem o jednej rzeczy do strzelanka, więc musi oczywiście się tutaj pojawić. Przepotężna moc. Wszystkich nas zmiecie.
Mały, ale wariat.
Niesamowite.
Więc efekt tego pokaziku. Odsuńcie się, jakby się wywróciło, serio.
Uciekamy.
Zgoda, uciekam szybko.